Czy twoje życie jest ekscytujące? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Pytanie, które nasunęło mi się po obejrzeniu filmu jednego z nielicznych youtuberów zachodnich, których oglądam na takie tematy właśnie trochę jak ten mój kanał, takie rozwojowe i tego typu. Nazywa się Captain Sindbad i zrobił film o tym, jak spróbował codziennej rutyny Theodora Roosevelta przez 7 dni. I Theodore Roosevelt, ciekawa postać oczywiście, prezydent Stanów Zjednoczonych, oczywiście autor wielu książek, wręcz 40 i współautor, i też postać, która bardzo intensywnie swoje życie przeżyła pod względem pracy zawodowej, ale też pod względem hobby, pod względem podnoszenia ciężarów, pod względem jazdy na koniu, pod <laughs> względem polowań, takich rzeczy, które ekscytują. I właśnie jedną z rzeczy, którą ten Kapitan Sindbad przez to 7 dni robił, żeby tą rutynę Theodora Roosevelta tak jakby zasymulować, było zrobienie jakichś ekscytujących rzeczy przez to 7 dni. I <laughs> to wyglądało tak, że on wyszedł trochę poza swoją tą słynną, mityczną strefę komfortu. Poszedł robić hobby, których by normalnie nie robił. Poszedł na kajaki, poszedł boks ćwiczyć. I to sprawiło, że te jego hobby i wyjście poza strefę komfortu zauważył, że zamiast mu odebrać energię, i też jeździł na koniu, tak jak Theodore Roosevelt. Zamiast mu odebrać tę energię, zauważył, że na koniec dnia miał więcej energii do tej intensywnej pracy. Zauważył, że gdy poświęca jakąś tam określoną ilość czasu na te rzeczy ekscytujące, później tak by jego intensywność pracy, którą też starał się zasymulować po Roosevelcie, bo Roosevelt był znany ze swojej intensywności, tego intensywności, z jaką pracuje, starał się tak samo tą intensywność przełożyć już do siebie na swoją pracę i właśnie dodając do tego te hobby, myślał, że będzie bardzo ciężko. Okazało się, że te hobby, czy takie zajęcia, <laughs> można powiedzieć, bardziej ekscytujące, zupełnie inne niż robił poprzednio, sprawiły, że jego praca, intensywność jego pracy i jego też samopoczucie, poziom energii, wszystko się poprawiło. Jaki tu z tego jest morał dla nas, Polaków <laughs> w XXI wieku? Jak dla mnie to była dobra porada, którą znalazłem w tym filmie, bo zauważyłem, że moje życie stało się dużo mniej ekscytujące niż nawet było kiedyś. No dlatego, że myślę, że rodzina, myślę, że małżeństwo, myślę, że też pandemia, to wszystko może sprawić, że ten poziom ekscytacji może bardzo spaść. Dlatego, że wpadasz w pewną rutynę, wpadasz w pewne kręgi i też przez pandemię, powiedzmy, jeśli też pracujesz z domu głównie, wpadasz też w taki tryb że nawet rzadko coś ekscytującego może się w ogóle wydarzyć. Powiedzmy, że nawet chodzenie do biura, nawet jazda tramwajem, nawet jazda rowerem, mogło się rower zepsuć, mogłeś coś sobie zrobić, mogłeś spotkać jakiegoś ciekawego człowieka, także coś się mogło dziać przynajmniej, co sprawiało, że gdzieś tam coś przeżywałeś ciekawego. Podczas gdy można powiedzieć, że ta praca z domu, że to zamknięcie pewne, że też wpadnięcie w taką rodzinną rutynę sprawia, że tych ekscytujących rzeczy, tych rzeczy takich, które trochę nas wywalają z Matrixa, chociaż na chwilę, wydarza się mniej. I to, co ten film mi zasugerował, to to, żeby faktycznie świadomie sprawić, żeby to życie było bardziej ekscytujące. Świadomie wyjść i zrobić parę innych rzeczy niż zwykle. Świadomie wyjść i robić coś, co, wiesz, brzmi fajnie, nawet jak o tym mówisz, że brzmi jak coś ciekawego do zrobienia. Jedną z takich rzeczy z pewnością jest morsowanie, co wkrótce ponownie zacznę robić, ale też nawet nie ćwiczenie u siebie w piwnicy, tylko wybiegnięcie i ćwiczenie na normalnym parku do street workoutu, który jest niedaleko, co ostatnio robiłem i parę takich innych rzeczy, po prostu trochę, wiecie, wyrzucenie się na zewnątrz, wyrzucenie się z tego trybu pracy, książek i filmów na jakieś nowe tory odsłaniające inne rzeczy, też nauka nowych rzeczy, które też ostatecznie mogą ten kanał trochę, można powiedzieć, że sprawić, że będzie ciekawszy, ale niekoniecznie tak może być, o czym więcej kiedyś tam później, ale ta sama idea uczynienia swojego życia ekscytującego to jest coś, co oprócz tego, że poprawi ci nastrój, poprawi ci poziom energii, sprawi, że będziesz oczekiwał pewnych wydarzeń, takich trochę, chociaż trochę nowych, trochę bardziej wychodzących poza to, co zawsze robisz, to też te inne hobby mogą sprawić, że intensywność twojej pracy będzie większa. Albo nawet można powiedzieć, że to, że trochę czasu poświęcisz na te ekscytujące rzeczy, sprawi, że będziesz miał mniej czasu na pracę, który będzie musiał być intensywniejszy i być może w tym krótszym czasie pracy, intensywniejszym czasie pracy zrobisz więcej niż gdybyś mniej intensywnie pracował nawet cały dzień, co też często zauważyłem, że się zdarza. I bardzo ciekawe to jest, jak to działa. Jak zobaczysz na życie Theodora Roosevelta, to będzie to na pewno jasne, że dla niego to było jedyne wyjście. Ta intensywność Roosevelta to jest coś, czego nie da się tak jakby jakoś udać, że się jest takim intensywnym. To był faktycznie człowiek, naprawdę człowiek czynu. I przyjemnie się ten film oglądało, kapitana Sindbada, zalinkuję go zresztą poniżej. No i ponadto Theodore Roosevelt jest autorem jednego z moich ulubionych cytatów, który wisi dumnie powieszony w mojej piwnicznej siłowni, a konkretnie chodzi o cytat The Man in the Arena. Może go tu znajdę. O, jest. It is not the critic who counts, not the man who points out how the strong man stumbles, or where the doer of deeds could have done them better. The credit belongs to the man who is actually in the arena, whose face is marred by dust and sweat and blood, who strives valiantly, who errs, who comes short again and again, because there is no effort without error and shortcoming, but who does actually strive to do the deeds, who knows great enthusiasm, the great devotions, who spends himself in a worthy cause, who at the best knows in the end the triumph of high achievement, and who at worst, if he fails, at least fails, while daring greatly, so that his place shall never be with those cold and timid souls who neither know victory nor defeat. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga w tygodniu i w kolejnym odcinku recenzji już wkrótce. Do zobaczenia, cześć.